No bo to jest taki facet naprawdę, no co no.
Ma dobre pomysły.
Zawsze mam stałego.
No, bo to jest moja opcja.
Dlatego, że mówi to, co dla nas jest najważniejsze.
Dlatego, że jest najlepszy.
Dobrze mówi.
Nie mam opinii.
Ja na żadnego.
Żaden.
Ja potwierdzam.
Mój wybór.
18 maja odbędą się wybory prezydenckie. Mamy jeszcze troszkę czasu, by przyjrzeć się uważnie kandydatom i ich programom wyborczym. Drodzy widzowie, kto według Was ma największe szanse na wygraną? Komu kibicujecie? Kto zostanie prezydentem Polski? Dziś na ten temat porozmawiam z mieszkańcami Siedlec. Zapraszam Państwa na sondę. Czy ja mogę paniom przeszkodzić? Mam cię pytam o to, który z kandydatów na prezydenta podoba się paniom najbardziej.
Proszę pani, żaden.
O, żaden.
Ja żaden.
A pani?
To ja potwierdzam.
Zostałam oszukana na emeryturze, żaden.
Myślę, że Hołownia.
Hołownia? Dlaczego właśnie ten kandydat? Szymon Hołownia?
No a drugi to byłby ten od PiSu. Ale dlaczego Hołownia? No, wydaje mi się, że ma dobre pomysły i żeby coś zrobił dobrego.
Pan Nawrocki.
A dlaczego?
No bo to jest taki facet naprawdę, no co, no, Trzaskowski, głupi, można powiedzieć. Tak, i całą nie wyrabiają teraz.
Zawsze mam stałego.
Niestety ja się nie udzielam politycznie, więc niestety nie mam opinii. Nie interesuję się polityką, nie rozglądam się dookoła. Więc nie mam odpowiedzi na to pytanie.
Na pana Nawrockiego.
A dlaczego?
No, bo to jest moja opcja jego. Podoba mi się jako, trudno powiedzieć, polityk, bo miał też doświadczenie, ale pan Nawrocki.
Nie wiem, jeszcze nawet nie zastanawiam się nawet.
Trzaskowski.
I dlaczego?
Dlatego, że jest najlepszy. Lepszego nie ma.
Dzisiaj pytamy o to, który z kandydatów na prezydenta podoba się pani najbardziej i dlaczego?
Mendes. Dlatego, że mówi to, co dla nas jest najważniejsze.
A co jest dla nas najważniejsze?
Bezpieczeństwo Polski. Dla mnie to jest najważniejsze. I to, że Polak ma być Polakiem, a nie niewolnikiem jakiegoś obcego kraju. Chcemy być Polakami, nie po to nasi przodkowie o to walczyli, prawda? Jesteśmy Polakami, żyjemy w Polsce, chcemy żyć w wolnej Polsce i suwerennej, a nie to, co nam proponują inni.
Proszę, dzisiaj mamy łatwe pytanie. Pytamy, który z kandydatów na prezydenta podoba się pani najbardziej i dlaczego?
Rafał Trzaskowski.
I dlaczego?
Zawsze. No, przystojny, mądry. Mój wybór.
Nie interesujemy się aż tak polityką właśnie, a z tego, co widzimy w telewizji, to tak trudno nam się zdecydować na kogokolwiek jeszcze naprawdę.
No
Ja nie umiem w tej chwili jeszcze powiedzieć.
A ja tak na wstępie to Na Mentzena w pierwszej turze, a w drugiej to będę się zastanawiała.
Ale dlaczego właśnie Sławomir Mentzen?
No dlatego, że no po prostu no jego te, bym powiedziała, najbliżej mi są jego propozycje rządowe.
Który z kandydatów na prezydenta jest pani najbliższy? Który się najbardziej podoba?
Trzaskowski.
Ja na pana Trzaskowskiego bym ten.
Głosowała.
Tak.
A pani?
Ja na żadnego.
Pan Nawrocki.
A dlaczego?
No, dlaczego? Dobrze mówi to, co się mnie podoba.
Nie wiem.
Między Mentzenem a panem Nawrockim.
Mhm. I dlaczego? Dlaczego akurat tych dwóch stawia pani tak najwyżej?
Dlaczego? No bo tak jakoś bardziej ich darzę zaufaniem, wie pani. Uważam, że oni się nie mijają z prawdą, że są za tymi wartościami, które ja się nimi kieruję. No i chyba to jest ta podstawa.
Mentzen.
I dlaczego?
O, jest najbliżej moim tym. Jak to się zwie? No po prostu ma najbardziej zbliżoną ideologię polityki do mnie.
Na żadnego z nich.
Dlaczego?
No bo tak, jedna partia, druga partia się kłócą między sobą. Dla mnie nie ma kandydata.
Na razie nie interesowałem jeszcze, także poczekajmy.
Pan Nawrocki oczywiście.
Dlaczego?
Dlatego, że ma dobry program i dba o interesy Polaków, tak mi się wydaje. Z tego, co mówi, zobaczymy.
Nie mam zdania na ten temat.
Dlaczego? Żaden?
Żaden, naprawdę, nie mam zdania.
Jeszcze nie wiem, muszę przeczytać programy. Bo na razie to, co pokazują w wiadomościach, to są tylko wybrane elementy z całości, które nie do końca są tak jak wiarygodne. Dobre słowo.
Ja to bym raczej głosował chyba na Mentzena.
No i dlaczego właśnie Mentzen?
Nie wiem, bo taką prawdę mówi trochę o tym w ogóle wszystkim, co teraz się dzieje. No, że Polska chyba powinna swoich spraw pilnować, a nie jakichś tam innych, no nie? I w ogóle i przeciwstawiłby się przeciw tych imigrantom, co teraz się dzieje. Tak mi się wydaje. Albo ewentualnie jeszcze ten, Braun. Braun albo Mentzen, ale Mentzena bardziej bym głosował.
Będzie Mentzen.
A dlaczego?
Po prostu.
Drodzy widzowie, który z kandydatów powinien zostać prezydentem naszego kraju i dlaczego? Zostawiajcie lajki, komentarze na ten temat, a na dziś to już wszystko. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.